Hejka kochani, witajcie na kanale Mona-Art. Dziś przychodzę do Was, żeby pokazać Wam dwie prace, które stworzyłam jako inspirację dla Craft and You Design. I są to moje majowe inspiracje, mimo że miałam niedawno zabieg oka, to z jednym <laughs> dobrze widzącym okiem już sobie poradziłam, bo moje oczko nowe, yy, nowo zoperowane doszło do siebie. E, więc zaczęłam działać po jakichś dwóch i pół tygodnia od zabiegu i teraz na dniach mam już następny zabieg, więc znów będę miała troszeczkę przerwy. Ale udało mi się poskrapować i, i te moje <laughs> zaległości, które myślałam, że będę miała zaległości z, w moich D T, ale jednak udało mi się nadrobić. I właśnie chciałam Wam je pokazać. No i tak, jedna praca, to w zasadzie są trzy <laughs> małe prace, to są ateciaki z kolekcji Lovely Day, Craft and You Design oczywiście. I tła mają też takie trochę pomediowane i troszeczkę poużywane stempelków, też z Craft and You. Każdy, każdy ateciak jest inny, ale oczywiście z tej samej kolekcji. I tak jak widzicie, napisy no, napisałam sobie po prostu sama białym jelly rollem. Tu jest akurat Sięga Gwiazd. Zrobiłam sobie też kropeczki nowo białym. I tak jak widzicie, tutaj stempelki, to były stempelki do kolekcji Blossom Meadow. No i oczywiście sobie tutaj potuszowałam, porobiłam, wiecie, takie mm, przeszycia. Poczekaj, kotuś. <laughs> Kot chce wyjść. E, tutaj jest Żyj Pasją. I tutaj są również te wycinanki z kolekcji Lovely Day. A tutaj Łap Chwilę. No i to takie, wiecie, z tyłu jeszcze nie są podklejone. Nie mogłam znaleźć moich naklejek, ale myślę, że jak już będę miała je komuś, z kimś się podzielić, to, to wtedy je podkleję. I drugą pracą jest kartka. Ja nie wiem, czy to się nie nazywa Shadowbox, czy jakaś po prostu pop-up. <laughs> Ja się na tym nie znam, na tych nazwach. W każdym bądź razie jest to kolekcja z, kolekcja papierów Woodland Story, też od Craft and Design oczywiście. I tak jak widzicie, tutaj mamy fantastycznego króliczka. Mamy kwiatki, też z wykrojników Craft and You, w takim kolorze miętowym. Cała praca jest w takiej właśnie kolorystyce miętowo-różowej i jest z leśnymi zwierzaczkami, tak jak <laughs> Woodland Story Wam się przypomina. Jeżeli Wam się przypomina ta kolekcja, to wiecie, jaka powinna być ta kartka dalej w środku. Tu jest również taki fajny spinacz z papieru. To taki, wiecie, element ozdobny.
I kartka jest na y, urodziny córki mojej kuzynki, dziewiąte. I zawsze co roku staram się zrobić jej kartkę taką zupełnie inną niż po prostu zwykłe kartki, gdzie na okładce jest coś. I zawsze to były właśnie kartki, że się coś otwierało, coś, mm, jakiś tam obrazek był gdzieś w środku umieszczony. Nie była to po prostu kartka, która miała tylko kompozycję na wierzchu, a w środku były życzenia. Także w tym roku też musiałam pomyśleć i coś stworzyć. I jedno, jakąś taką pracę widziałam ostatnio na YouTubie. Nie wiem kogo. Jedna z naszych polskich skraperek robiła. To nie jest jakaś bardzo tam rzadka praca. One się pojawiają czasami. Niektóre dziewczyny, nie tylko dziewczyny robią tego typu pracę. No dobra, ale może nie będę tyle gadać, tylko wam pokażę. I to są leśne zwierzątka. I spójrzcie. Yeah! <laughs> Dla mnie to jest po prostu coś mega, bo ja takich prac nigdy wcześniej nie robiłam. Tak jak widzicie, nie wiem, czy tu widzicie, ona ma po środku, w środku, wewnątrz takie mm, wklejone mm, te paski, do których są powklejane te zwierzątka. No teraz tak trochę widać. Tu jeszcze będą umieszczone życzenia. Na razie ich nie ma, ale to wiecie, bo dopiero muszę wypisać tą kartkę. Nagrywam wam to, bo ona na dniach ucieknie ode mnie, a niestety nie będzie mnie w domu i jeśli wam jej tutaj teraz nie pokażę, to już jej nie <laughs> zobaczycie po prostu. I powiem szczerze, że bardzo fajnie się pracowało z taką kartką. Myślę, że to nie będzie ostatnia, <laughs> którą stworzyłam tego typu. Troszeczkę było z nią tutaj zabawy, ale ogólnie bardzo fajnie i bardzo mi się podoba to, że ona jest taka, wiecie, składana. Troszeczkę pokombinowałam, bo się okazało, że ten tył musi być taki, wiecie, tak jak ja na kartkę zawsze robiłam tam czternaście i pół centymetra na przykład. Ale ta pierwsza część z, z przodu musi być większa nieco, żeby się tutaj ten brzeg zmieścił. No ale wiecie, to musiałam troszeczkę pokombinować. Na początku chciałam zrobić kartkę niekończącą się i zrobiłam sobie tą bazę, ale stwierdziłam, że mm, za płaska będzie, że wolałabym coś, co jest bardziej trójwymiarowe. I wylądowała ona w szufladzie, ta baza, i, i właśnie w tym czasie, w międzyczasie podpatrzyłam tą karteczkę u kogoś na kanale i stwierdziłam, że zrobię coś takiego, bo to będzie na pewno ciekawsze. Tak więc to byłoby wszystko. Są to moje dwa projekty w ramach D T w Craft and You. I mam nadzieję, że już niedługo pojawią się, że częściej będą się pojawiały filmiki, bo pewnie wrócę do, do robienia bujo i jeszcze będę miała tą przerwę troszeczkę. Ale to myślę, że jeszcze z dwa do trzech tygodni i już tak wrócę do regularnego nagrywania bullet journala. I to byłoby wszystko, kochani. Do zobaczenia przy okazji następnego filmiku. Pa, pa!